O, a tutaj są takie same worki z cementem, które nagrałem w innym miejscu. One były składowane w Głuszycy Górnej przy stacji, przy, przy kamieniołomach. Później były transportowane i przewożone tutaj na betoniarnię. Mam taką prośbę i apel. Nie kupujcie w internecie tych worków cementu po pięćdziesiąt złotych za sztukę, bo że ktoś wymyślił taki biznes, to mnie wcale nie dziwi. Tylko dziwi mnie to, że ktoś po prostu zamawia w internecie sobie taki worek, ktoś mu go pakuje i wysyła. To jest pięćdziesiąt złotych z kosztami przesyłki już, także mi się zarzuca wiele rzeczy, ale ja na przykład do czegoś takiego bym się nigdy nie posunął. To są dowody, to są po prostu dowody. Jeżeli zwróćcie uwagę, to jest wszystko niszczone, młotkami rozbijane po kawałku, pakowane i wysyłane dla tak zwanych internetowych łowców. Jeżeli ktoś ma ochotę, proszę bardzo. Możemy się umówić nawet nieodpłatnie, przyjadę, pokażę, bo szkoda, szkoda po prostu tego wszystkiego, żeby to poszło w niepamięć. Tych worków tutaj jest, no nie wiem, może kilka tysięcy. Są pod ziemią, na ziemi, jest to jeden z największych składów cementu. Po, po w zasadzie na Soboniu na szczycie jest dużo, dużo mniej, aczkolwiek to wszystko zostało rozkradzione. Główna betoniarnia znajdowała się tu, aczkolwiek główny punkt przeładunkowy cementu, który tu przyjeżdżał, znajdował się właśnie na rampie wyładunkowej w Głuszycy Górnej i stamtąd dopiero wozami konnymi dowożono je e, prawdopodobnie e, na przestrzeń między pierwszym a drugim zakładem. Tam ładowano na wąskotorówki i w ten sposób dowożono na szczyt Sobonia. Jest to jedna z najbardziej prawdopodobnych wersji, e, wersję, w którą wierzyłem do tej pory, że kolej szerokotorowa dojeżdżała pod samą Osówkę. Nie chce mi się w to wierzyć. Znam historię, skąd znalazły się tory szerokotorowe na polach Sierpnicy. To jest historia troszeczkę późniejsza, ale sam fakt właśnie przetra- przetransportowywania wszystkiego tu na miejsce betoniarni. To była zwrotnica. Tu pode mną znajduje się jakieś pomieszczenie technologiczne. Silos sypowy znajduje się tam. Poniżej mnie znajduje się stara droga prowadząca do sztolni na Soboniu. Zresztą jesteśmy od nich teraz jakieś, ja wiem, około stu pięćdziesięciu metrów. I stąd cały cement gdzieś był wtłaczany pod ziemię. Ta ilość cementu, która tutaj się znajduje, na pewno nie posłużyła do obetonowania tych kilku baraków czy yy, agregatów, które tam się znajdują. Zwróćcie uwagę, tu był też fragment wartowni, to jest, ona została zniszczona, praktycznie rozerwana na strzępy. To zrobiono w latach osiemdziesiątych. Przyjeżdżały tutaj potężne samochody, krazy obciążone gruzem, podczepiano łańcuchy i to wszystko rozrywano. Zacierano ślady, nie wiem po co. Wszystkie, cały cement, który tu był, był ułożony w takie pryzmy. Podejdę od tamtej strony, żebyście widzieli. O, to jest wjazd do magazynu na Soboniu, tu się wjeżdżało.
I cement był układany wzdłuż tej drogi w takie pryzmy, jak tu widzicie. Jedna z ostatnich zachowanych praktycznie w stanie nienaruszonym. Tak to wyglądało. Później zostało to część rozszabrowana przez miejscowych, jak budowali domy, jak tutaj się budowali osadnicy, wykorzystywali cały ten materiał, który tutaj był. Ale to są ostatnie, ostatnie miejsca w zasadzie, gdzie ten cement znajduje się w stanie nienaruszonym. Wystarczy trochę ruszyć, ze dwie, trzy warstwy, jak tutaj ktoś to ostatnio porozbijał. Są oryginalne napisy jeszcze po niemieckie i właśnie te worki ponoć mają największą wartość. Po pięćdziesiąt złotych za sztukę można je nabyć w, w internecie. Nie będę mówił, kto to sprzedaje, na pewno będzie oglądał te, będzie oglądał te nagranie. Mam nadzieję, że zrobi mu się głupio i zaprzestanie tego procederu. Wiem, że nawet już jak na, na Gozdnicy dostaliśmy się do podziemi na kopalni, już jest grupa ludzi, którzy zaoferowali sprzedaż tych lutni, które tam się znajdują. Także apeluję jeszcze raz, nie kupujcie. Macie ochotę przyjechać, obejrzeć, proszę bardzo, zapraszam, możemy się umówić. Nawet już ostatnio podjąłem decyzję, nie na zasadzie totalnej komerchy, tylko jeżeli ktoś będzie chciał to zobaczyć, obejrzeć, proszę bardzo. Możemy, możemy się umawiać i działać w normalny, cywilizowany sposób. Także widzicie, tak to wyglądało. Baraki jenieckie znajdowały się troszeczkę tu poniżej. Zwrotnica, którą żeśmy wykopali, znajdowała się pięćdziesiąt metrów w tamtą stronę, w dół. Gdybyśmy teraz pojechali tą drogą, jesteśmy przy wentylatorowni i przy Wszechstawach. Te nasyp-, te nasypy zasłaniały ten rów, bo te wszystkie worki z cementem, które tu widzicie, o, tamto u góry też co leżą, to było wszystko pod siatką maskującą. Tu, jak kopaliśmy latem, znaleźliśmy zwoje siatki maskującej. A może jeszcze gdzieś się uda, bo te, cośmy pokazali na drzewach, te siatki maskujące, a są jeszcze druty. Są jeszcze druty po siatkach maskujących, nie wiem, czy mi się uda je sfilmować. Nie wiem, czy będziecie to widzieli, czy nie będziecie to widzieli. Tylko jedno jest zastanawiające, te świerki mają dopiero siedemdziesiąt lat, a druty od siatek maskujących są na dużo niższym poziomie, także to też jest dosyć zastanawiające, czy to zostało dopiero zamaskowane po wojnie, czy w trakcie wojny, bo nie wierzę, że te druty... O, nie wiem, czy to będzie widoczne. Od razu zaznaczam, nie działa mi zoom w tym aparacie. Także jak ktoś będzie miał odpowiedni sprzęcik, będzie mógł sobie tam to zobaczyć. O. I wracamy. I teraz tak, cały ten teren, tu miejsca kopaliśmy, wszędzie jest, nawet wam pokażę jedną pryzmę, która to jest praktycznie sama siatka maskująca. Jest jej tutaj bardzo, bardzo dużo, zaznaczam. O, ale ktoś już górkę roz-, rozkopał. O. Nawet wiem, że i siatka maskująca tutaj ma swoją wartość. To znaczy dla kupujących.
O, i tak wygląda cały plac, cały teren był wybetonowany. To jest podłoga betoniarni. Ten plac, który tutaj się znajduje, na którym ja stoję, cały był wyłożony betonem. Wylany betonem. Powierzchnia tu była idealnie gładka. A, nie ruszę. Zbyt zmarznięta gleba jest. Ale pokazywaliśmy to w filmie z sierpnia, jak żeśmy tutaj wyciągali siatki maskujące. Także tutaj jeszcze tego, tego sporo zostało. I teraz właśnie pytanie rodzi się, czy to zostało zamaskowane pod koniec wojny przez Niemców, czy później Rosjanie, kiedy zajęli teren, oni to wszystko zamaskowali.